Siemanko, kolejny odcinek, już nawet nie wiem który, bo ostatnio się pojebałem. <laughs> I jeden ominąłem, ale to spokojnie nadrobimy. Słuchajcie, dzisiaj dla Was przygotowałem kolejną partię gier. Jest tego trochę. Jak tak ostatnio zauważyliście, same nowości, w sensie same nowości, same PlayStation 4 i 5. No ale ostatnio jakoś tak mi wpada, ale kolejny odcinek będzie trochę też retro. Ale to nie wybiegam w przyszłość. Słuchajcie, gry, które dla Was przygotowałem, znów trafią się takie zwykłe tytuły i tytuły takie, jak to ja lubię, mocno zjebane, których <laughs> nikt by nie wziął normalny. Ale słuchajcie, pierwszy tytuł. Na Playa 5 skusiłem się, była promocja z Allegrosza. Jakieś 70 chyba 9 zł za grę na Playa 5. Polską w folii, bardzo dobra cena według mnie. Tytuł Iron Harvest 1920 Plus Complete Edition. Słuchajcie, tytuł jest w realiach I wojny światowej, ale takich mocno przekręconych, na podstawie artworków, no nie wiem jak to nazwać, czy obrazów, nie chcę pomylić też czego artysty, Jakuba Różalskiego. To jest polski artysta, który tworzy właśnie obrazy, w których miesza jakby właśnie ludzi na polach, którzy tam, nie wiem, zbierają zboże, a obok nich napierdalają mechy, tak? No delikatnie mówiąc.
Co to są mechy?
Agata się pyta, co to są mechy, tak? Ty nubie, ty. Będziesz, zadanie domowe do Agaty będzie się uczyła, co są mechy. Wielkie roboty kroczące, takie czołgi kroczące, takich co nie było.
Czyli rozumiem, że czołg to robot.
Czołg to robot. Dobra, Agata, ty się nie pytaj, ty dostaniesz dokształcane po filmie. Także będziesz po filmie dokształcana.
Co dostanę po filmie?
<laughs> Także Agata nie kuma w ogóle bazy. Agata nie gra w gry, Agata jest nubem. Dla niej robot, mech, to
Czołg.
czołg, kurwa, na nogach. <laughs> Pająko czołg. Dobra, słuchajcie, bo Agata się już tu wtrąca, ja jej wytłumaczę. Także gra na pewno nie jest na faktach autentycznych. <laughs> To jest fakt. Aczkolwiek to tytuł dobry, mamy tu kilka frakcji, w tym też polską. Mamy tu pełne wydanie gierki. Myślę, że i przede wszystkim jest to RTS, bo zaczynajmy od tego, to jest strategia RTS-ik pokroju właśnie Company of Heroes, coś w tych klimatach. Ponoć jest bardzo dobrze, z tego co czytałem w recenzjach jest bardzo dobrze skrojony, jeżeli chodzi o podpada. Jedyny problem, no to wiadomo, segregacja jednostek, czyli jak na klawiaturze możemy sobie ustalić jedynka, dwójka, trójka, czwórka, że mamy jak odpowiednio podzielone oddziały. Do tego nie możemy zrobić na padzie, ale cała reszta ponoć gra podpada jest bardzo dobra, nie? Także ten tytuł trafia do mnie do kolekcji PlayStation 5, która się tak delikatnie, delikatnie powiększa. Jak wbiję do 100 pozycji, to może zrobię nawet jakąś zbiorówkę.
No i czemu tego nie postawisz?
Bo nie mam oparcia.
A dlaczego się nie przygotowałeś?
Załatw oparcie. Wybacz, przepraszam. To się więcej nie powtórzy. Zachowałem się jak gówniarz.
No i co ja mam ci tutaj dać?
No daj tamto.
Tamto.
No karton jakiś.
Karton?
Karton. Nie karton, to jest podpórkę. O, dobra, mam karton.
Mam to. Dobra. Kolejny tytuł. To mam, kupiłem było tanio, to wziąłem, żeby odsprzedać. Muszę wystawić. Final Fantasy XX2 HD Remaster, czyli dwie części gry, która wyszła na PlayStation 2, potem ją zremasterowali na PlayStation 3, ale że było im mało hajsu, to zrobili jeszcze na czwórkę, żeby sobie jeszcze dobić kabzę. Wiadomo, gracze, głupi naród, kolekcjonerzy jeszcze głupszy kupią 3 razy, tak jak ja. <laughs> Także ja to kupiłem w wersji steelbookowej w Biedronie, kiedyś była promocja za tam 7 dych. No to nie mogłem przejść obok tego obojętnie, bo miałem nową w folii w steelbooku właśnie tą edycję. Tą trafiłem za jakieś chyba 20 zł, 25, coś w tych granicach, max do 30, więc wydało mi się to dobrą ceną, jak za ten tytuł, jest praktycznie jak nówka, także ona chodzi koło 7 dych, więc Final Fantasy, no raczej nie muszę tutaj nikomu tej serii chyba przedstawiać. I oto RPG, także klasyczne japońskie RPG. Aż do bólu. Dobra, kolejny tytuł, który też mam w kolekcji, ale który też był dosyć tanio, a idzie w cenie, który pierwotnie miał być, on tam był, z tym tytułem były zawirowania, miał być eksem dla PlayStation, ostatecznie wylądował na multiplatformie, nie ma tutaj only on PlayStation. Tytuł, no nie w moich klimatach, bo to jest chodzona taka... Chodzimy po wyspie, rozwiązujemy zagadki, nie ma krwi, nie ma mordowania, nie ma frajdy. <laughs> Nie no, ogólnie ja nie lubię takich przymulających gierek. Chociaż tytuł, styl graficzny i gra prezentuje się fajnie, biegamy takim właśnie chłopcem z jakimś lisem po wyspie, rozwiązujemy zagadki, cholera wie, o co chodzi, co on ma tam na tej wyspie zrobić. W każdym razie gra idzie w cenie. Gra jest też tytułem takim, który może być, przypuszczam, to są takie jak ten Wróżbita.
Maciej.
Maciej Wróżbita skąd jest? Jest z TVN-u? Z jedynki?
Cholera.
Cholera go wie. No to Wróżbita ma...
Telewizora.
Tak bym się miał bawić w Wróżbita, będzie albo nie będzie drogie. Także coś w tym stylu. Rime. Słuchajcie, Broken Sword 5, a tego to już nie jestem w stanie przeczytać w normalności, więc to jest... Dobra, nie jestem w stanie. <laughs> Znajmy swoje ograniczenia. Seria znanych, cenionych przygodówek, aczkolwiek ta część nie wiem, czy jest cenioną częścią, bo trochę podupadła, w ogóle przygodówki podupadły. Teraz robią Monkey Island, powrót właśnie, może coś tam się ruszy w klimacie tych przygodówek. Ogólnie przygodówki to przejęły gierki właśnie od Telltale albo gry pokroju właśnie Until Dawn, takie troszkę w innym klimacie, ale można to gdzieś tam podpiąć. Tytuł był dosyć tanio, widzę, że mało kopii jest na Allegro, no to ja wziąłem. To są bardziej tytuł kolekcjonerski aniżeli do grania. Nie jestem fanem przygodówek, wolę mordobicia, jak się coś dzieje, ale wziąłem to jest tak jak mówię, tytuł do kolekcjonowania. No są gry do kolekcjonowania i są gry do grania. A grom do grania jest ten mniejszy. Zaczynamy, wchodzimy w ten etap.
Powiedz, a ile masz gier do grania, w których nie grałeś?
A czy ja się pytam, ile ty masz butów, w których chodziłaś? Albo ciuchów, które w szafie wiszą? Dużo i skończmy na ten temat. <laughs> Dużo. Jak to się mnie pyta, ile mam gier, które mam do grania, a które nie grałem. No kuźwa. Przydałoby się takie L4, nie wiem, 3 miesiące, jakąś nogę złamać.
Nie, takie nauczycielskie takie 4.
<laughs> Takie, albo roczne takie.
No tak, no, do ratowania zdrowia.
To może coś bym tam uczknął, mógłbym powiedzieć, że poszło do przodu, ale myślę, że w ten rok bym nakupił tyle gier, że to wyszłoby na zero. Słuchajcie, no niestety trzeba wiedzieć, jakie się ma ograniczenia. Cloudpunk, czyli kolejny symulator po gierce Kojimy, po Death Stranding, symulator kuriera, ale w grafice takiej mocno kanciastej, czyli mocno, mocno pikselowej, co nie znaczy, że nie jest ona urocza, ładna i naprawdę potrafi zachwycić. Tutaj na gameplayu będziecie widzieli, gra, tak jak ja oglądałem gameplay, nie robiłem sobie, czy to jest jakaś w ogóle fabuła. Latamy jakimś tam kurierem w cybernetycznym mieście i dostarczamy paczki. Także ciężko mi powiedzieć w ogóle, czy tytuł ma jakąś fabułę. Na pewno ma jakąś fabułę, tyczy się on jakiejś paczki, przesyłki. Ale tytuł też był dosyć przeceniony, bo był też około 70 zł. No, ja już dawno na tą grę polowałem, a trafiło się nowa w folii z darmową wysyłką, więc żal było mi nie wziąć tego tytułu. Tak jak mówię, ja lubię zbierać niszowe gierki, takie, które gdzieś tam rzadko, rzadko widzę, nie są to tytuły takie właśnie mocno sprzedażowe, tylko takie mniejsze. I idąc tym tematem, zaczynają się gry w tym klimacie. Słuchajcie, gra Supermarket Shriek, nie wiem, czy to dobrze przeczytałem. Gra polega na tym, że pakują nas i kozę, nie wiem, kurwa, co im koza zrobiła, <laughs> do wózka zakupowego, a kto nie driftował wózkiem zakupowym pod Lidlem albo Biedroną, kurwa, najebany o środku nocy, ten życia nie zna. <clears throat> Czasy studenckie, no co, nie oceniajcie. <laughs>
To za twoich czasów Biedronka już była?
No kurwa, była ta stara, jest, Biedronka jest tak stara, że jeszcze pamiętam moje czasy. Przecież to Biedronka mnie żywiła, kurwa. Mortadela, sklep z Biedronki na studiach i jakoś się żyło. <laughs> Nie, także nie tylko ja, większość studentów tak atakowała. Słuchajcie, tytuł mocno arcade'owy, mocno śmiechowy, to jest gierka bardziej pod live'y, streamy, gdzie można się pobrechać. Mamy kozę, mamy gościa, mamy market, jakiś dziwny tor przeszkód. Gość się drze, koza się drze i wózek zapierdziela. No tyle, co mogę wam o grze powiedzieć z gameplayu, tak jak to widziałem. Ale tytuł mnie zaciekawił, mówię, no ja nie będę miał takiej gry w kolekcji. No, No nie mogłem przejść obojętnie, także cóż uważasz, kochanie, o moim guście?
No ja bardzo chętnie zagram w tą grę.
<laughs> Bardzo chętnie zagram.
Mogę być tą kozą, mogę być tą, ale mogę być tą.
Kozą. <laughs> Mogę być kozą.
Można być kozą? Można sobie wybrać postać?
Nie wiem, czy można być kozą. Słuchajcie, <laughs> kolejny tytuł też bardziej nostalgia mnie złapała. To jest gierka Taxi Chaos. Taxi Chaos, jeżeli się komuś skojarzyło z Crazy Taxi, no to bardzo dobre skojarzenia, bo z tego, co gdzieś tam wyczytałem, jak wyszukiwałem tę grę, jak szukałem materiałów na temat tej gry, no to gdzieś tam maczali w tym twórcy właśnie oryginału, aczkolwiek no nie może się, przypuszczam, że tak nazywać, bo przypuszczam, że chodzi o prawa autorskie do serii. Nie zawsze twórcy mają te prawa, więc zmienili po prostu nazwę. Gra polega na tym samym, co stareńka jakby Crazy Taxi, chyba, która pierwotnie na Dreamcasta trafiła, a potem już była na wszystkich platformach, potem już jak upadł Dreamcast, no to i na Playu była jakaś część, i na Xboxie chyba była jakaś 1/3 część chyba ekskluzywnie, której szukam, ale nie jestem do końca pewien. A tutaj mamy nowa grafika, ale stary gameplay, czyli mamy kilka taryf, bierzemy klienta i mamy go jak najszybciej na złamanie karku dowieźć do punktu, od punktu A do punktu B i zarobi za to kasiurę, tak? I tyle. Ale tytuł ogólnie zaciekawił mnie. Nie jest to jakaś tam może wybitna gra, bo owoce... Oj, poleciało, dobra.
To nie chcę być tutaj.
Nie chcę być tutaj, ten twój karton to jest... Gra osiągnęła gdzieś tam wyniki na przedziale 6, 7 na 10, czyli taki średniak, ale też nie ma tragedii, więc do kolekcji warto mieć. I to jest taka gra trochę do pogrania, trochę do kolekcji, także słuchajcie, Abzu. Ona była niedawno w plusie, można było sobie ją ograć. Oczywiście nie włączyłem tej gry, ale jak zobaczyłem ostatnio sobie na Allegro, że coraz mniej się tego tytułu gdzieś tam robi, że powoli jest to wykupywany przez kolekcjonerów. Zobaczcie, że to jest 505 Games, czyli mały nakład, więc stwierdziłem, że jest chyba najwyższa pora, żeby ten tytuł kupić. Ja za niego dałem 5 dyszek, także myślę, że to nie jest też wcale taka droga cena, bo niedługo może być naprawdę drogim tytułem. O czym jest gra? O pływaniu płetwonurkiem pod wodą i patrzaniu na ryby. No tyle mogę powiedzieć, bo tyle z gameplayu <laughs> wywnioskowałem, że pływamy i patrzamy na ryby, a ryby patrzają na nas. No i tyle, no co ja tu mogę wam powiedzieć. Chociaż czasami lubię w takie gierki zagrać. To jest gierka pokroju, jak ktoś grał Journey, tylko że tam była pustynia, tu mamy wodę. Cholera wie, bardziej to chyba chodzi o aspekt wizualny i taki lightowy gameplay niż cioranie i kurwowanie jak w Elden Ringu. Także takie gry też są potrzebne. Słuchajcie, kolejny tytuł, który mam w kolekcji na O. Nie może tak być. Słuchajcie, kolejny tytuł, który mam na...
Nie śmiej się. Który mam już na Playa 5. Kupiłem używkę, teraz trafiłem za niewielkie pieniądze na PlayStation właśnie 5 w folii, więc stwierdziłem, kupię, odsprzedam, troszkę grosza zarobię. Patrzcie, znówka w folii, w super stanie, no bo w folii. Returnal teraz niedawno dostał darmowy update, gdzie mamy dodatkowy tryb rozgrywki, plus możemy grać w kopie. Według mnie tytuł naprawdę bardzo fajny, się świetnie przy nim bawiłem, całego przeszedłem. Brakuje mi chyba jeszcze jednego przejścia, ostatniej planszy właśnie, żeby wbić platynę, może się kiedyś pokuszę. Także gierka może dostać troszkę drugiej młodości z uwagi na ten darmowy update. A tytuł naprawdę w mojej ocenie, kto lubi takie właśnie arcade'owe strzelałki, roguelike'i, no to jest naprawdę świetny. I co tu dalej mamy? Tu mamy bardzo fajny wyryw, też jedna gra do kolekcji, druga do sprzedania. Słuchajcie, kupiłem dwie gry. Za każdą zapłaciłem po 25 zł. I to sprzedawała dziewczyna, która pracuje w Lidlu, bo się potem dowiedziałem, i która gdzieś to z magazynów wyciorała, bo te gry kiedyś trafiły do sprzedaży, były sprzedawane w Lidlu, w zeszłym roku chyba bodajże, o ile się nie mylę. No, chyba tak mi się wydaje. Były w Lidlu sprzedawane tam chyba w granicach około 5, 6, 7 dych, jakoś tak w tych granicach, chyba około 70. I na te nadstany magazynowe w Lidlu zawsze są tak, że jak oni czyszczą magazyny, pozwalają pracownikom za grosze wykupić te rzeczy. No za bezcen po prostu, czyli wiertarki, gry, co tam się da, to można kupić. Więc jeżeli ona mi to sprzedała za 25 zł, to przypuszczam, że ona to kupiła za jakieś tam 2-3 zł. Nowe w folii. Więc i jej się to opłacało, i mi się to opłacało. No, dała taką cenę, jaką dała, więc ja nie będę negocjował, już chcę wyżej. Słuchajcie, pierwszy tytuł, najbardziej mi na nim zależało. Mianowicie jest to Call of Duty od twórców Dead Space'a, Sledgehammer Games. Źle to oczywiście wymówiłem. Ale co jest w tej gierce takiego wyjątkowego? Wersja polska. Bo ja tą grę mam i co jest z wersją angielską? Wersja angielska, jak włączycie do konsoli, nie update'uje się do wersji polskiej, czyli macie ją po angielsku, a jak macie pudełko z wersją PL, to będziecie mieli język polski. I chyba był bardzo mały nakład, bo gra naprawdę trzyma cenę i idzie w górę w cenie. A tu mam nówkę w folii właśnie w polskiej wersji językowej, która jest pożądana, raczej będzie pożądana przez kolekcjonerów. Ja ją wziąłem po prostu, żeby chyba odsprzedać, bo raczej do kolekcji nie będę jej, nie jestem jakimś wielkim fanem Call of Duty, jakimś kolekcjonerem mega też nie jestem, więc prędzej ten tytuł opylę, żeby mieć hajs właśnie na tak pojebane gry jak Taxi albo kozę, także taki tytuł wymienię na dwie kozy, <laughs> także w ten sposób to będzie wyglądało. I drugi tytuł, który już zostanie u mnie w kolekcji, który ogrywałem, też za 25 zł, jest to Sonic Force.
Ja go grywałem, bo był darmo w plusie trochę po premierze, czyli gierka też nie zrobiła szału, też przypuszczam, że nie sprzedała, też gra trzyma cenę, bo na Allegro cały czas kosztuje około 7 dych, więc ja jej nie będę rozfoliowywał, bo grałem w nią na PlayStation właśnie 4 w plusie. Gierka żadnego na mnie wrażenia nie zrobiła. Ja w ogóle nie rozumiem fenomenu Sonika, te gry mi się nie podobają, także można rzucać pomidorami, wszyscy fani Sonika, ale ja też nie grałem w te klasyczne Soniki, w Soniki zacząłem grać dopiero od Playa trójki i to trafiłem na te najbardziej badziewne wydania, więc może dlatego mam takie spaczone punkt widzenia na te właśnie... No jasny, cholera. Byś musiał mi dziubek kupić takie stojaki.
Dobrze, dostaniesz to, jak ja ci wystrugam na stolarni.
Agata mi wystruga na stole stojaki, tak? Dobra.
Tak jest.
I te dwie gierki, 5 dyszek, myślę, że to jest cena fenomenalna. I idziemy do ostatniego tytułu. Ostatni, ale nie najgorszy, bo naprawdę fajny tytuł. Bladed Fury. Gierka coś a la Muramasa też, tak jakieś wspominałem. Gierka 2D, gdzie biegamy lachonem z wielkim dekoltem w klimatach chińskich i ona sieka właśnie. Tu akurat ją zrobili z tyłu, więc dekolt jest z przodu, także to nie widać, no siłą <laughs> rzeczy, ale na gameplayach będzie widać. Z wielkim mieczem. Oczywiście jakbym nie miał Playa 4, mogę dać dwie dychy i na Androidzie sobie zagrać w tą grę <laughs> w wersji cyfrowej, także tak, gierka, która wyszła też na komórki. Ale tytuł... Wszystko się sypie, to jest skandal, co tu się dzieje. Słuchajcie, tytuł graficznie wygląda bardzo fajnie, bardzo fajna rysowana grafika, chińska mitologia, bossowie. Nie wiem, na ile jest długi ten tytuł, ale tak czaiłem się na niego, czaiłem, czaiłem, aż w końcu właśnie spadł z ceny. Także jak widzicie, jest nowa, nowa, nowa w folii, więc postanowiłem ją sobie kupić. No i tyle, no gra z Play Asia jeszcze nie przyszła, idzie, ale to wiadomo, tam 3 tygodnie musi dochodzić. Tak jak ja. <laughs> To się śmieję. Nie, to się wytnie. To się wytnie to się w montażu wytnie.
No niczego nie będziesz wycinał.
Słuchajcie, także zapraszam na grupę, bo zawsze zapominam o tym wspomnieć. Jest grupa na Facebooku, gdzie tam można się pochwalić, co się kupiło, za ile i wkurwić całą resztę grupowiczy. Także polecam, bardzo miłe. Ja co mam co na jakiś czas tylko okazję, bo nie mogę wrzucać, bo bym spoilerował. Ale na przykład dzisiaj dużo osób wrzuciło fajne tytuły za śmieszne pieniądze, także gul skakał, że to nie nam się udało. Ale oczywiście żartuję sobie, bo w pozytywnym tego znaczeniu grupa jest bardzo fajna, fajni ludzie. Także polecam sprawdzić. Zawsze można się wypisać, to nie tam abonament, nie? Słuchajcie, kolejne filmy się pojawią, kolejne gry już idą.
Agata tylko musi nie widzieć, kiedy wracam do domu z paczkomatem.
No ale akurat widzę, bo wracam wcześniej od ciebie.
No ale.
I ci odbieram te paczki przede wszystkim.
A to tak. To jest właśnie najgorsza, najgorsza, najgorsza rzecz w odbieraniu paczek, że Agata mi je odbiera i jak tu ukryć przed nią. <laughs> Dobra, nie przedłużając. Kolejny film będzie. Zostawcie łapkę, zostawcie suba, zostawcie po sobie komentarz, jakkolwiek by nie był. I do następnego odcinku.
Yo.
Yo!